I tried so hard and got so far.
Cześć widzowie, na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że na kanale jest już nas sto jedenaście, więc dziękuję każdej osobie, która dała subika na tym kanale. No cóż, yy, naprawdę wam bardzo dziękuję, a my przechodzimy już powoli do recenzji, bo właśnie dzisiaj jest recenzja, więc widzimy się za chwilę. Dobra, to tak, yy, no cóż tutaj powiedzieć. Zaraz wam, jak zapewne już złożę ten zestawik, to wam ogólnie go przedstawię i tak dalej. Mam nadzieję, że ogólnie wszystko fajnie widać, fajne tło i tak dalej ogólnie, że fajne miejsce wybrałem. No to tak, ja zabieram się za otwieranie paczki, więc chyba co, widzimy się za chwilę. Albo właściwie wiecie co, nie będę otwierał jej poza, sobie tutaj otworzymy. Dobra, to tak, ja bym zaczął powoli otwierać paczuszkę. Dobra. Ja sobie tym pomogę. Może z tej strony sobie jeszcze ten. No. Żebym tam niczego też nie zniszczył. Spoko. Mm, tak. Ojej, oj, wypadło. Tam jeszcze troszkę tego jest. Dobra, tak. No i wyjmujemy instrukcję. Dobra, mamy instrukcję. Ta instrukcja, jak i same klocki, no już mają trochę. Widzicie, co to jest? Tak, to jest sezon siódmy. Więc y, moim zdaniem jest to jeden z ciekawszych sezonów. Mi się podoba bardzo y, o tutaj te logo Ni i Kaja. Jest moim zdaniem ono super. No i co? Y, tak. Oto nasz zestaw. Y, I tak. Ja chyba zabieram się za układanie zestawu i później ogólnie opowiem trochę o nim.
Two hours later.
Dobra, to tak widzowie, ja już jestem po złożeniu tego zestawu. Zajęło mi to około pięć minut. Zestaw prezentuje się bardzo fajnie. Mamy tutaj No dobra, no to ja powiem trochę jakby informacji o nim. Numer katalogowy oto tego przedmiotu to siedem zero sześć dwa jeden. Jest on z dwa tysiące siedemnastego roku, zawiera on aż trzy minifigurki, zaraz powiem dlaczego aż, w tym Kai, Vermilion i, i Generał. Zestaw zakupiłem za, uwaga, dwadzieścia złotych tylko. Moim zdaniem to jest tylko jak za takie super trzy minifigurki. Yy, no. Myślę ogólnie, że zestaw jest bardzo super. Mogę tutaj, nie wiem, pokazać jakieś ciekawe funkcje bawialne. Na przykład, o, pierwszy raz y, zrobimy, y, jakby, bo tutaj jest taka opcja, co nie? Że to wystrzeliwuje, z tego co wiem. No i możemy to sprawdzić pierwszy raz. Więc uwaga, aby nie wybuchło. Dobra. Zob- bardzo fajne to jest, jak na takie małe coś. Yy, tylko że ogólnie po prostu ja jeszcze podpracuję <laughs> trochę nad tym, aby wystrzeliwały też węże. Się z tego co wiem. Dobra, to jest super. I teraz sobie weźmiemy Kaja. Kaj moim zdaniem w tym zestawie jest superancki. Zawsze go chciałem mieć z, no, z włosami. Moim zdaniem on się prezentuje super i to jest chyba jeden z jego najlepszych stroi. Ma ostrze czasu, zielone. Jeszcze pamiętam, do czego ono było dokładnie, więc możecie mnie poprawić w komentarzu, ale chyba ono było do y, cofania się w czasie, jak dobrze pamiętam. Tutaj mamy y, Sługusa, tak, jakby to powiedzieć, tego Vermiliona. Y, ma on bardzo fajny, y, fajny taki toporek. Mi się on bardzo podoba. Ogólnie fajnie wygląda. Jego hełm też jest y, spoko, mogę go wam pokazać. Oj, sorry. No to macie tutaj jego hełm. O, dobra. Złapie ostrość, czy nie? O, dobra, złapało. Moim zdaniem hełm jest super. Dobra, ja sobie go odłożę i teraz przejdziemy do generała. No to tak, generał jest ogólnie mm, fajnie zrobiony. Może hełm nie jest najlepszy, tak jak w porównaniu do tego, który widzieliśmy przed chwilą, ale na pewno super jest w nim to, przyjrzyjcie się przez chwilę, że ma on taką zbroję fajną. Ma też swój taki, nie wiem, nie toporek, ale to bardziej taką, no jak to się nazywa? No taki swój, taką swoją broń fajną.
I mamy trzy wężyki. O, tutaj będą. No. Więc mi się wydaje, że zestaw za taką cenę jest jak najbardziej super. Napiszcie w komentarzu, co wy uważacie, czy wy go może też macie. No. Ja wam jeszcze tak y, na szybko pokażę instrukcję. Chwilkę, troszkę z, z dala wam ją pokażę. Odsunę figureczki. Dobra, no to tak. Instrukcja wygląda tak. Ona jest w takim normalnym stanie, nie jest jakoś tam zniszczona. Jak się prezentuje pierwsza strona? Na pierwszej stronie mamy Kaja, jak go złożyć i tak dalej. Tutaj mamy wszystkie elementy zestawu. Tak. Tutaj mamy z tyłu Lloyda. I chwileczkę, już wam pokazuję. To jest tutaj zestawy z tego sezonu. Mi się bardzo podoba ten po, yy, po prawej stronie od tego, który właśnie recenzuję. Yy, no ale ogólnie z takich, co mi się nie podoba, to nie najlepszy jest ten siedem zero sześć dwa trzy i nie najlepszy jest też siedem zero sześć dwa pięć. Te zestawy mi się tak, no, średnio podobają. Ogólnie tutaj mamy taki super y, mały plakacik. Moim zdaniem jest on superaśny. No i co? W taki oto sposób ja się z wami żegnam. Więc jeśli wam się spodobało, zasubskrybujcie i zalajkujcie. Elo!
But that's alright. Hush.